Hej, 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 cześć kochani moi, witam Was w kolejnym odcinku na kanale. Ja jestem Natalia, dzisiaj przychodzę do Was z losikami takimi jak ekstra pieniądze, słówka, czterolistna koniczyna, krzyżówka ekspres, szybka kasa, pełna skarbonka i szybka piłka. Dyszka dwadzieścia za trzydzieści jeden złotych jest odcineczek. Zobaczymy, czy uda się tutaj coś wydrapać, wykreślić. Jeżeli nie, no to trudno. Nie będę się poddawać, będę z tymi losikami dalej walczyła. Zobaczymy, czy tu będzie jakiś rezultat. <laughs> Zaczniemy sobie od tych maluszków. Na sam, na sam pierw. Nie umiem mówić. Będzie szybka piłka. Tutaj musi być minimum sześć symboli, żeby była wygrana. Jeżeli nie będzie sześciu, no to mamy pustaczka. Tak tylko Wam przypominam. No i co? Boisko, murawa. Jak zwał, tak zwał. Ale widzę tu tylko jedną. Dalej mamy puchar i koszulka. No ale niestety tutaj zabrakło tylko cztery, bardzo malutko. Kolejna będzie pełna skarbonka. I tutaj szukamy liczb. Siódemeczka, <clears throat> przepraszam, czternaście też nie ma, dwadzieścia sześć nie ma. O, i mamy dwadzieścia trzy. Tak jest, cztery złote. Także super. Już coś wróciło, więc o, każdy zwrocik cieszy w takiej sytuacji. <laughs> Dalej szybka kasa. Tutaj musi nam się utworzyć linijka. Jeżeli się utworzy, mamy wygraną. Jeżeli się nie utworzy, to o, o, no i super. Zobaczcie, no to maluszki chyba zaczynają mnie z powrotem lubić. Udało się. Dyszka. Bardzo fajnie. No to co? Jeszcze trzeba odzyskać. Yy, nie, tam było ile? cztery złote. No to mamy czternaście na trzydzieści jeden. No to jeszcze troszeczkę musimy odzyskać. Yy, dalej krzyżówka ekspres. Tutaj muszą być minimum trzy słowa, żeby była wygrana, za którą płacą. Dobra, literka D. Dalej H. Dalej mamy Y. Mhm, literka P. N. Mhm. O.
To by było chyba już. Dalej mamy literkę B, ale nie widzę. R. Dobra, dalej mamy F. Nie widzę. Kolejna jest L K. L, O, R, D. Dobra, mamy tutaj jedno. Tu jest L. I to chyba tyle. Dalej literka C. Następnie mamy E. S. Dalej M. Moc to jest drugie słowo. Dalej literka T. Ok. W. Owca. Jest trzecie słowo. Nie, Boże, owoc, a nie owca. No ale no, nie umiem mówić, nie umiem czytać, wybaczcie. W, W, W. Dobra, i J. I chyba to by było już. No to tutaj wychodzi, że są trzy słowa, czyli zwrocik. Jeżeli niczego nie ominęłam, a tak, literki U nie widzę, a nie było K, również nie było. A to nam trzyma. No dobra, ale piąteczka wychodzi, że tutaj jest. Także fajnie. Jak już coś się zwraca, to już można się cieszyć. Teraz mamy e, koniczynkę szczęścia. No i tutaj z tych liczb musimy, musi nam się utworzyć pełna koniczynka, żeby była wygrana. czterdzieści pięć. Mamy dalej dziewiętnaście. Jest dwadzieścia siedem, szesnaście, trzydzieści dwa, dwadzieścia dwa, czterdzieści osiem, dalej pięćdziesiąt, nie widzę, trzydzieści jeden, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia trzy, czternaście, osiemnaście, nie widzę, trzydzieści cztery, no też nie, i siedemnaście. Tu jednej brakło, tu jednej <laughs> brakło, no szkoda, ale pustaczki też się trafiają, tak, niestety. Dalej mamy słówka, znane i lubiane, ale nie przez wszystkich. E, tutaj z tych e, literek musimy, muszą się utworzyć te wyrazy, jak będzie minimum trzy, wtedy jest zwrocik w postaci pięciu złotych. No i szukamy los. L, O, S, los mamy. Dalej gad. Gad mamy. No to lecimy od góry do dołu. <laughs> Uszy. U, szy, no i nie ma. Musieli to zepsuć. Ruda. R, U, D, A. Ruda jest. Mamy piątkę. Super. Linia. L, I, N, I, A. Linia też jest. O, pięknie. Jezus. I, E, Z, U, S. Też jest. U. Spadek. S. Hmm, szkoda. <laughs> Nie no dobra, nie można być aż tak zachłannym. E, dalej. Materia, tak? Materia. E, M, A, T, E, R i A. Też jest. Albatros. A, L, B nie ma. I, i coś. A, D, I, U, T, A, N, T. Adiutant też jest. No to ładnie, bo nie było raz, dwa, trzech tylko nie było. Czyli mamy siedem słów, a siedem słów to jest cztery dyszki. Także pięknie. No powiem Wam, że słówka dalej je lubię najbardziej ze wszystkich. <laughs> A teraz to już w ogóle. I ostatni ekspres losik. Zobaczymy, co tutaj uda się wykreślić. To jest ekstra pieniądze. Ten losik jest za dyszkę. Ja przybliżę, nie w tą stronę. I musi być przynajmniej jedna liczba się pokryć, żeby była wygrana. Jeżeli znajdziemy jedną jest dyszka, za dwie dwadzieścia, no i wiecie, i tak dalej, i tak dalej. No dobra, to szukamy. czterdzieści siedem, pięćdziesiąt trzy, dwadzieścia dwa, jedenaście, nie widzę, dwadzieścia trzy bok, osiemnaście, piętnaście, pięćdziesiąt siedem, trzynaście, pięćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt trzy, siódemeczka, dwanaście, trzydzieści cztery, cztery, osiem, sześćdziesiąt jeden, nie ma, dziewięć, nie ma, siedemnaście, sześćdziesiąt cztery, nie widzę, pięćdziesiąt dwa, dwadzieścia jeden, czterdzieści cztery, dwadzieścia siedem, piąteczki nie i sześćdziesiąt pięć. No niestety, wzięłam, zobaczcie, jedną sztukę za dyszkę i okazała się być pusta, ale bywa i tak. Wkład w odcinek to było trzydzieści jeden złotych. Trochę pustaczków się pojawiło, ale wygrane na szczęście też. Rarytasek na dzisiejszym odcinku to są słówka, bo w słówkach wpadło aż czterdzieści złotych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem słów się udało utworzyć. To mamy czterdzieści, w krzyżóweczce mamy piątaczka, to jest czterdzieści pięć. Potem w maluszku mamy dyszkę, to jest pięćdziesiąt pięć i w śwince cztery złote, to jest pięćdziesiąt dziewięć na trzydzieści jeden. Także uważam, że naprawdę nieźle wyszło. Właśnie ekstra pieniądze było puste, koniczynka i szybka piłka puste. Także wszystkim za obecność bardzo dziękuję. Życzę Wam miłego dnia i do następnego odcinka. Buziaczki, pa pa pa!